Zamyślenia wielkopostne. Zaprasza siostra Elżbieta Śmieciuch ze Zgromadzenia Sióstr Służek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej.
Słuchamy Ewangelii Świętego Jana z rozdziału 8. On rzekł do nich: Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata. Ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. I dziś nie brak współczesnych faryzeuszy i uczonych w piśmie, wypaczających Boży zamysł względem człowieka, którym trzeba cierpliwie przeciwstawić się, przypominając, czego uczył Chrystus. Bóg nie może być na końcu kolejki naszych wartości. Bóg zawsze jest pierwszy i tylko On jest Panem naszego życia. A jaka jest moja hierarchia wartości? Które miejsce w moim życiu zajmuje Bóg? Serce człowieka nie może być podzielone. Część dla Pana Boga, a część dla przemijających wartości. Tam, gdzie nie ma Boga, wkracza zły duch. Początkowo niepostrzeżenie, z czasem coraz wyraźniej rozpoznawany po owocach. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na właściwym miejscu, mawiał święty Augustyn. Proces ludzkiej degradacji jest zapoczątkowany odrzucaniem Boga, a nawet widoczne jest chełpienie się grzechem. Bóg przeszkadza. Odejdź, Boże, poczekaj. Zawołam Cię, jak będziesz mi potrzebny. Nie mam czasu dla Ciebie. Nie mam czasu z Tobą rozmawiać. Jestem za młody. Jestem zakochany. Jestem zapracowany. Jestem zatroskany. Jestem zajęty. Jestem za chory. Oby nie było za późno.